O, dzień dobry. Właśnie chcę coś dla was powiedzieć. Właśnie wyjaśniło się pewne sytuacje tutaj. <clears throat> No właśnie ta żołnierka to po prostu już nie będzie miała na pewno ze mną żadnego kontaktu, ponieważ wyzywałaś mnie, robiłaś zdjęcia butelek różnych, jakie rzeczy przypominasz, dziwne, ale bardzo dobrze, ale ogółem chcę powiedzieć, że wreszcie właśnie widziała Gosia, jak potraktowali Rafała. No ja właśnie widziałem film, wrzucała. Ja wczoraj też widziałem. Dla mnie wysyłali ten ogółem film na scenie. Ile osób było? Bardzo dużo. Jak wyzywali, jak krzyczeli. A właśnie prosiła Gosia, żeby nie mieć z nim żadnego kontaktu, ponieważ on to nagrywa, żeby ludzie z nas się ogółem śmieli. I Gosia powiedziała, jak będzie tutaj, ja powiedziałem to wczoraj, że nie ma prawa mnie tutaj nagrywać. Niech Krzyśka nagrywa, niech z Krzyśka się ogółem śmieją. A to, że przyniósł, że ktoś po prostu zapraszał mnie w góry, ale ogółem chcę powiedzieć dla Gosi, przepraszam bardzo za ten film. Sama powiedziałaś, że ogółem kochasz mnie, bo jesteś poważną osobą. A dla Doroty z Warszawy chcę powiedzieć, że jesteś bardzo miłą. Z twoim bratem rozmawiałem osobą. O, Aśka też, Aśką.
Że po prostu wreszcie trzeba jedną osobę wybrać w swoim życiu. I Gośka powiedziała, że i tak, i tak ja cię stąd zabiorę. Już niedługo, 18. Z ochroną. Bo się pokazywała samochód, że przyjedzie kierowca, ochroniarz zawiezie. A po prostu ja będę musiał popakować. Ja nie wiem, jak to, bo mam i buty, i nie buty nowe, co to nie do wyrzucenia. Ile to pieniędzy. Kupiłem nową skórę. Mam tutaj jeszcze jedną skórę. Dostałem jedną skórę. To ja pewne rzeczy po prostu przybiorę. A ja mam w szafie na dole, w reklamówkach są i nowe buty. A i nową kurtkę mam, wisi na wieszaku i tam garnitur. To szkoda tego niszczyć, wyrzucać. A właśnie sam powiedział, Gosia powiedziała, zasmuciła się, ale wierzę, napiszesz, czy obejrzałeś ten film, jak na ten temat się ja wypowiedziałem teraz i prosiła mnie bardzo, żebym po prostu, a dla, przepraszam bardzo, dla żołnierki chcę powiedzieć, co granic tutaj na Bema dzisiaj ja mogę ci powiedzieć, będzie o 15 i Będą popierać, żeby uchodźców nie wpuszczać do Polski, żeby bardziej pilnować granice, bo podobno, tak słyszałem, 300 osób chciało się przemieścić się do Polski. To widzicie. A ty po prostu, Ania, masz na imię, pracujesz tam, pójdziesz do pracy, znajdziesz sobie osobę, którą nie będziesz wysyłała buteleczki. Przypominasz mi pewne rzeczy i kusisz do tego, a ja nie powiem, jakie ty ogółem używki używasz. I na ten temat ci chcę powiedzieć, po prostu przygięłaś ogółem pałę. Nie chcę ciebie ogółem znać. Szkoda mi też Doroty, tak samo Asi, a nawet mówiła ta żołnierka, to Asia z Rosji. No to widzicie, co się dzieje. Każdy w jakiś sposób, każdy każdego chce, który się ogółem wybił się w jakiś sposób, to chcą niszczyć. To samo widzieliście, jak obrażali Rafała. Ja on nie ma, tam widzowie przyszli, się, no, mogę sobie teraz nagrać spokojnie i powiedzieć, że po prostu i przeprosić ciebie, Gosiu. Ja nie wiem, bo właśnie ta żołnierka mówiła, że ty kanał otworzyłaś, ty nagrywasz. Jak ty nie masz czasu na takie rzeczy? Ty temu otworzyłaś, zrobiłaś, sama powiedziałaś, to dla ciebie. Ja właśnie widziałem i basen masz, jacuzzi takie.
I pewne rzeczy pokazałaś, ale ja to tylko mam dla siebie. I przykro mi, że tak się stało. Ile właśnie to mogę tobie powiedzieć. Lepiej w taki sposób się kłócić, niż po prostu ktoś. Mnie ty nie obraziłaś. Ja ciebie też nie obraziłem, Gosiu. Tylko niektóre osoby wyzywają, tak jak ta żołnierka, jakie ona moi, że ja pieniędzy żałuję. Ja nagrywam, ja muszę o jutro jechać, zobaczyć, ile zapłacić podatku. A powiedziałeś o bezdomny? Ale przepraszam bardzo, ja na stacji mieszkałem. Tutaj w centrum. U takiego Krzyśka. Ja już dawno go nie widziałem. Na stacji mieszkałem. No też było różne sytuacje. A Krzysiek, co mówiłem, to było 6,5 roku temu. 7 lat będzie w kwietniu, przed świętami. Teraz znów się zaczyna robić to, co ogółem, jak ja wprowadziłem się, to sami widzieliście dwa kontenery. Jeden człowiek z Warszawy, a i Paweł był też z Warszawy, a drugi chyba ja, i było wyrzucane śmiecie, a on zbiera to, zbiera. O, to mówiłem, no jaka lodówka była. Ja kupiłem lodówkę na fakturę, no 1800 zł. Dwie reklamówki on kupuje, całe te załadowane była cała lodówka.
To po prostu jak się otwierało, to po prostu już zaczęło to mięso, nie mięso śmierdzieć. Ja z reklamówki. A ja teraz tam do lodówki to trzeba ogółem wszystko stamtąd wyrzucić i po prostu umyć, odkazić. Takie jest, dawali, jak się kupowało, jak się myje, a takie specjalnie pryska się, odkazić od tego wszystkiego. To widzicie, jak on po prostu, widzieliście ludzie, jak on, ja lajta robiłem 2,5 godziny, 1,5 godziny robiłem, jaki on sposób krzyczał na mnie, wyzywał, jak on traktuje ludzi, to on ma coś z głową nie tak chyba, a nie ja. To widzicie, jak ja sam nagrywam, to ogółem mogę coś wypowiedzieć na ten temat. Ma takie pragnienie, za każdym, ile razy, za każdym razem mam go ogółem bronić. Uratowałem mu życie w jakiś sposób, bo zabiegu nie chciał zrobić, miał zapalenie płuc, ale on nie traktuje mnie złego człowieka. I chcę to, o, się napiję. A ja też okupiłem. Oj, Jacek przywiózł nową kamerę, bo tamta uszkodzona. O, Fanta. I do tych osób chcę powiedzieć, no się ogoliłem, to nic. Wszystko. Nic nie ma. Wcześniej pokazywałem.
To mogę powiedzieć, to było, wyszliśmy, Jacek kupił, ja też dałem za jedną butelkę, żeby to tam gdzieś się ogółem było widać karolocha, czy jakiegoś coś takiego, to po prostu muszki, nie muszki, o teraz muszek nie ma. To po prostu wypsikane to było. I odkazić. Ja nie będę pokazywał, jaka to butelka. Od prusaków i od tych meszki. Prusaki, karaluchy. Bo tam właśnie nie będę pokazywał, bo to wam powiem, jak to ta wersalka była kupiona, a chciałem wymienić, bo w internecie całe te ludzie oddają, ale Krzysztof powiedział, że o, tu brat spał, całe te wszystko, że to jak prowadzili się, to kupili, a w 75 wprowadzili się, zaraz kupili całe te wszystko. Ile lat? Trzeba coś nowego, świeżego, a ja chcę koniecznie po prostu upuścić. Bo to ja teraz ubrań nie kupuję, bo to ogółem szkoda słów. A mam pieniądze, jak wyprowadzę się, to kupię i będę z tego powodu zadowolony. Dziękuję za tą wypowiedź.